Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest sześćdziesiąty drugi odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów, którą przechodzę na platynę na PlayStation pięć. I słuchajcie, nie wiem czemu ta kulka za mną podąża cały czas, czy ja włączyłem jakiś dodatek, o którym nie wiem. W każdym razie ostatnio skończyliśmy Ostatniego Jedi. Już. Był sześćdziesiąty pierwszy odcinek, w którym uporałem się z ostatnim Jedi i teraz pora na wylot. Na wylot z Yavina na jakąś inną planetę i robienie tam misji pobocznych. To jest mój cel na teraz. A jaka to będzie planeta? No to się przekonamy za chwilę. Najpierw kupmy sobie jakiś statek, którego jeszcze nie mamy. I będzie to... Yy... Właściwie to nie wiem, bo wszystkie, które mogliśmy kupić, już kupiliśmy. Zobaczmy sobie mikrostatki. Przelećmy się pancernikiem Federacji Handlowej w wersji mikro. Zresztą to będzie fajnie wyglądać. A, miałem zobaczyć te dodatki. A, i ile mamy procent? Proszę bardzo. Mamy siedemdziesiąt dwa i pięćdziesiąt trzy setne procenta. Całkiem nieźle nam to wygląda razem z klockami Kyber, których mamy siedemset dwadzieścia trzy, ale to by pasowało, gdyby tych klocków było tysiąc, a jest tysiąc dwieście, więc i tak. Ale zbliżamy się powoli do końca naszej przygody z mini zestawami i z zestawami, także spoko. Nie wsiądę tu? Dlaczego? A ty wsiądziesz? Ty wsiądziesz przynajmniej. Okej. Lecimy, to tak, mamy Agent Claws zrobione na sto procent, zresztą zobaczycie sami. Mamy kantonikę, kantonikę zrobioną na sto procent. No Yavina nie mamy na sto procent, ale będziemy mieli później. Na razie skupimy się w takim razie na Kashyyyku. Najpierw polecimy sobie w przestrzeń, bo może pojawić się tam jakiś statek. Okręt flagowy. To jeśli ten okręt flagowy się pojawi, no to spoko. Jeśli nie, to mniej spoko. Tak to śmiesznie wygląda w ogóle w kosmosie. No rewelacja. No i faktycznie jest jakaś bitwa, jest znak zapytania, ale to chyba to tak mało wolno strzela? A obrażenia? Obrażenia jakieś zadaje? Wo- dobre? Czy tak sobie? Tak sobie. Powiem wam szczerze, że nie warto było. Oj, nie warto było. O kurde, ale wolno. Ajajajajajajaj. Niedobrze.
Celujemy w złote, w złote celujemy. Nie oddalaj się! Nie oddalaj się! Jeszcze nie mogę przyspieszyć tego w tym momencie. Poważnie mam problem. No, ale pojawił się właśnie Venator, o proszę bardzo. To dobrze, że jesteśmy imperialnym tutaj gwardzistą. Ale Moneto Kometa nie musiała się wcale oddalać ode mnie. Bardzo mi jest smutno z tego powodu, że się oddaliła. Do Venatora zaraz dojdziemy. Chwila, moment. No i dobra, przynajmniej trochę wypróbowaliśmy, jak to wygląda. Proszę bardzo, Venator. Zobaczmy, o co tu chodzi. Może zmieńmy postać w takim razie na jakąś związaną z Federacją Handlową, co? Chętnie się w Dooku zmienimy.
Now we are here. Let us begin.
Świetnie. Hrabia Dooku weźmie udział w przejęciu Venatora. Zniszcz systemy obronne statku.
Justice and peace. Those who oppose us must be stopped. Scatter the fighters!
Dobra, przynajmniej... Przynajmniej jest taki zwinny i fajny. Jak Dooku oddycha w tym? To mnie zastanawia. Nie jest mu zimno? To jest co najmniej zastanawiające, ale całkiem śmieszne. O, pierwszy raz w ogóle walczymy z...
We're the good guys! We're the government. We never do anything wrong.
Pierwszy raz walczymy z klonami. Szkoda, że nie ma całej kampanii dla złoczyńców, jak w pierwszym Batmanie. Uważam, że to jest tak genialny i tak mało yy, eksploatowany pomysł na wydłużenie rozgrywki. I to jeszcze nawet całkiem w całkiem przystępny sposób, uważam. Dobra. Jak się czujecie z tym, że rozwala was mikrostatek?
And our own ship! Stop them now!
Okej, paniusia ma problem.
The ship's taking a lot of damage. Maybe I shouldn't have taken this promotion.
O matko, jaka straszna śmierć. Dobra. Niestety mało mam przestrzeni do monitorowania sytuacji w takim małym stateczku. Dobra, tu wieżyczki rozwalone. Słychać wycie? Znakomicie. To teraz myśliwce i w ogóle wszystko.
Government! We never do anything wrong!
Ale gdzie one są, nie? Bo tak trochę te strzałeczki nam niby pokazują, ale tak nie do końca. Ha. Skończyły mi się cele, halo. O, tu coś jeszcze jest. Może się jednak wcale nie skończyły.
Oh no. I don't have time to file the correct fleet defeated forms.
Dobra, robimy wam wjazd, proszę bardzo. Możliwy do przejęcia.
The end is nigh! I mean, stay strong and defend the ship!
To będzie ciekawe. To będzie ciekawe.
The Republic stands for justice and peace. Those who oppose us must be stopped.
Ha, dobre to było. No dobra, to walczymy z żołnierzami klonami. To mi się podoba.
I capable, brave.
Ale fajnie walczy Dooku. Kurde.
Oh, no, no, no.
Okej, ktoś jeszcze? Tam jest nasz cel. To idziemy. Poszukaj kapitana. Na pewno go znajdziemy. Za chwilę. Dobra, klony się chowają za grodziami. Ale ja wam teraz zrobię Meksyk. Słuchajcie. Nie spodziewaliście się tego. Okej. Białą flagę wywieszałeś? Przykro mi. Teraz jeszcze ty, kolego. Chodź tutaj. Okej. To było okrutne i bardzo, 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 yy, powiedziałbym, sitowskie. Okej, okej, fajnie. Nie panikujcie, nic się nie dzieje takiego strasznego. Fajnie jest tu być, tyle wam powiem. Udajemy się na mostek. O jejku, nie byłem tutaj... Matko, budzą się wspomnienia z LEGO Star Wars trzy.
The Republic will not let itself be engulfed in turmoil again. Prepare to be engaged!
Okej. O, dużo masz życia. Okej, niech wam będzie. Koledzy.
Chyba nie będzie tak trudno. Dosyć niezłe kombo się udaje nabić na tobie. Dobra, skończyło ci się. Skończyły ci się tarcze. O tak. Dobra. Teraz niech to kombo trochę opadnie. Teraz niech trochę opadnie. Jak już mam razy dziesięć, to przynajmniej trochę kasy wpadnie. No i dobra.
These ships are expensive, you know. The real losers are the tax-paying civilians of the core world.
Czy chcesz kupić ten okręt flagowy? Oczywiście, że za milion kupię. Z przyjemnością. Mamy nowy okręt flagowy w naszej kolekcji. Jest to Venator. Używany przez Republikę Galaktyczną w wielu różnych celach krążownik to wszechstronny statek wyposażony w szereg ciężkiego uzbrojenia, które czyni go niezwykle efektywnym podczas starć. Mimo to jednak służył on również jako transportowiec dla ogromnej armii Republiki, a ze względu na fakt, iż był w stanie przenosić w swoim hangarze wiele myśliwców, również jako baza i kwatera główna. Przy okazji mamy dwadzieścia dwa klocki już, które możemy wydać. O, wydamy sobie, ale najpierw zobaczmy, co tutaj się dzieje i ile mamy w ogóle klocków do kupienia. Chyba dużo. Na razie na mostku w jego okolicy widzę jeden. Bo sobie oczywiście z-, znajdziemy teraz wszystkie klocki. Tutaj musieliśmy na przykład użyć mocy po prostu.
How pleasant.
Kładkowi kumple. Przy okazji możemy tutaj trochę porozwalać. Ten, ten jeden milion to nam wcale nie zrobił krzywdy. No i schodźmy. Dzień dobry. Kłaniam się nisko, to ja, hrabia Dooku, wasz nowy kapitan. I tak, tu mamy cztery klocki na tym poziomie. Zaledwie. Dobra, co my tu mamy? O, jest coś dla Astromecha. Czy my mamy jakiegoś nowego Astromecha?
Is over my head.
Zobaczmy. Niestety nie, nie mamy żadnego nowego do kupienia. Możemy pograć jako B B. Jako B B osiem. Pomijamy.
I cyk.
Twice the prize, double the joy.
Piękny tekst. Podoba mi się. No okej, lecimy dalej.
New captain, new you. All crew members will be issued clean uniforms following the brutal takeover of our ship by your new captain.
Zdążę? Zdążyłem. Nawet jako postać z mieczem świetlnym.
How pleasant.
Bez pracy nie ma Kybera. Bardzo dobrze. Uciekają przed nami, jeju, ale tragedia. Nawet nie ma z nikim pogadać specjalnie. Nie ma z kim gadać specjalnie. I co my tu mamy? Mamy znaleźć wszystkie nakładki?
Hmm, this should bend to my will.
To ja chyba wiem, o co tu chodzi. Są na pięterku. I można tam albo użyć mocy, albo i, i jakby się dostać górą, albo użyć bohatera, albo jakiejkolwiek postaci z hakiem. Co oczywiście zrobię to drugie. Tak, Bibi, wiem, że ty potrafisz, ale my się zmienimy w kogoś, kto jest bohaterem. Po prostu. Bo naprawdę mamy ich jeszcze nieogranych w wielu przypadkach. Na przykład klona, który będzie pasował do... Kapitan. Informacje. A, muszę kupić plotkę najpierw. Co? Ukończ kreaturowa katastrofa w Gino... Co jest? Aha, bo to był za ten... Zablokowany. To ja chcę porucznika. Informacje. Porucznicy klonów to wytrwali szturmowcy odpowiedzialni za dowodzenie plutonami żołnierzy w swoich batalionach. Stojący na czele grup około trzydziestu sześciu gotowych do walki klonów, porucznicy odgrywają kluczową rolę zarówno w lądowych, jak i powietrznych szturmach na placówki separatystów. Bez ich koordynacji ataki te z pewnością nie zakończyłyby się powodzeniem.
The ship is now under new management, so the previous complaints and suggestion boxes have been launched into space. Thank you for your thoughts.
Okej, mamy tutaj faktycznie dwa. Mamy tutaj dwa. Tylko dwa. Trzy. Dobra. Przełączniki. Pogadajmy z tym klonem.
Those Geonosians leave all sorts of valuables in the creature enclosures. Probably worth a fair sum, but not enough to get me to climb in there with those things. The creatures, I mean, not the Geonosians, who, on the whole, have been quite polite.
To była plotka? Okej. No to lecimy z tematem.
I teraz zeskoczymy sobie tutaj. Ło, nie trafiłem. Abym się wkurzył, jakby mi została sekunda i by się tak stało. Republikańskie rarytasy. Super. Teraz tu. Już pięćdziesiąt procent na Venatorze. Także mało chyba tutaj jest do zrobienia faktycznie. Niech wam będzie. Kolejna skrzynka. A tutaj jest... Ale zaczepimy hak i weźmiemy sobie innego bohatera. Nie ma problemu. Tu mamy już tylko zablokowanego, ale tu mamy wszystkich odblokowanych. Szturmowiec klon faza druga. Stworzeni w tajemnicy i tak dalej, i tak dalej. Uuu, fajnie. Podoba mi się też, że celownik się zmienia w zależności od broni, którą aktualnie posiadamy. O kurde, ale oni fajnie strzelają. Uhuhu.
A new captain special will be served in the cafeteria today. Deep fried pork.
O matko, te kwestie się będą powtarzać na wszystkich, na wszystkich, na wszystkich statkach te same? Bo jeśli tak, to słabo. Super zebrane. Domena Republiki. No okej. Fajnie. Możemy jeszcze iść tutaj, w sumie na, na drugą stronę. A, możemy iść jeszcze tutaj na drugą stronę, czy niespecjalnie? Jak to wygląda? Uuu, jak się tam dostać? O, to jest pytanie. Dobra, trzeba będzie przejść. Ja chcę przejść na drugą stronę hangaru. Tam musi być coś fajnego. Uuu, a jak to się stało, że ja nie widziałem, że jest jeszcze tutaj jeden? Dobra. Zmienimy się teraz w kogoś operującego mocą, kogo jeszcze nie mamy. Jeśli chodzi o Jedi, to nie mamy absolutnie nikogo nowego, więc musimy się uzbroić w cierpliwość. Ciemna strona mocy i nowy rodzaj Palpatina. Kanclerz stary. Szary. Zdobywając pozycję wielkiego kanclerza Republiki Galaktycznej, Sheev Palpatine zyskał również możliwość decydowania o jej losach.
Space waffles. In the hope
Teraz, gdy w galaktyce trwa wojna yy, klonów, kanclerz wyczuł, że Jedi coś planują. Aha, okej. To już było.
You there, did you ever hear of the tragedy of Darth Plagueis the Wise? This is a job for the Senate.
Udało się. To jest miła odmiana, ten Palpatine, po, po tym Palpatinie z pierwszego LEGO Star Wars, który absolutnie nic nie potrafił. Stos na statku. Okej. No dobra. To by było na tyle. Chyba że R A, R cztery D cztery jesteś w stanie...
I could spend all day reading this stuff, but I'd probably bore myself into a malfunction.
Nie, ty tylko... Ty tylko mi pomagasz. Chociaż nie. Plotki też. Łamigłówki, okej. Na Venatorze odblokujemy jeszcze dwie. I jeszcze taką. O, proszę bardzo.
Hope you found what you needed. Visit again soon.
Już wszystko mam, wszystko znalazłem, dziękuję. Aha, ale dalej nie mam... To bez sensu, to, to jest bez sensu. Zobaczmy w takim razie. Tędy schodkami przejdźmy. Gdzie jeszcze nie mogliśmy przejść. Chociaż to nie ten, tędy. Właśnie.
The prize for this week's Holo Chess competition will be two tickets to the space opera Squid Lake. Again.
Bez sensu, bez sensu. To już naprawdę nie wiem, gdzie iść teraz. Ogólnie mało się tu dzieje. Myślałem, że trochę więcej. Dobra, ale jesteśmy na niższym pięterku. O, i widzę dwa klocki na minimapce właśnie. A ile mam? No, sześć na osiem. No to właśnie to jest to miejsce. A chciałbym to zbudować. I proszę bardzo, przebudowa przybytków. I jeszcze następny. I co my tu mamy? Karty potrzebujemy. No nie. Naprawdę? To ja mam przeszukać teraz cały statek w poszukiwaniu tej karty? Chyba jakieś jaja. A, jest blisko. No to przynajmniej tyle. <laughs> Się zdenerwowałem. Aha, jak tu dojść? To jest pytanie.
A reminder that tomorrow's Bring Your Pet to Work Day is cancelled, following last year's tragic pork incident.
Tak, zaraz będzie ten żart, że to pork wszystkich rozwalił. Pamiętam.
Aha, ja nie mogę używać mocy, bo mi spadnie ta karta. Okej. To wam przynajmniej stołówkę rozwalę. Było warto. Dobra, idziemy tędy. O, już cicho. Pokój operacji bojowych. Idziemy tutaj. Podłączamy i zgarniamy nagrodę. No i super. Karciana karkołomność. W zbrojowni. Fantastycznie, wspaniale, bardzo się cieszę. siedemset trzydziesty czy siedemset, tak, siedemset trzydziesty pierwszy klocek Kyber. Okej. W takim razie, skoro mamy już trzydzieści tych, już trzydzieści tych klocków do wydania, to lecimy w kolejną klasę postaci.
To all those who lost pets and colleagues due to that barbaric pork.
Albo w podstawowe ulepszenia, bo to w sumie też możemy. Dodatkowe zdrowie. Trzy do, następny poziom trzy dodatkowe. Aha, więcej... Więcej będzie tych... Nie, to sobie na końcu damy, to jest nam niepotrzebne absolutnie. Ta gra już i tak jest prosta. Sobie kupmy te ulepszenia dla tej klasy i, i już. O. I coś jeszcze dla zbieraczy i już w ogóle wszyscy będą zadowoleni. Nie, coś za dziesięć kupimy. Co wy na to? Jest coś za dziesięć? Halo? Coś dostępnego za dziesięć? cztery, osiem, nic nie ma. Ech. cztery, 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 wszystko. cztery, jeden, o. dwa, super, trzy. No i teraz cztery. No i super, i zostały nam trzy do wydania, nic sobie już za to nie kupię. Dziękuję bardzo, mamy Venatora na sto procent zwiedzonego. Fajnie, że coś się takiego pojawiło, ale mało tutaj było do roboty. I tak jak wspominałem, planetę Kashyyyk zrobimy sobie w związku z tym, znaczy nie zrobimy całej, ale odwiedzimy i przynajmniej zaczniemy eksplorować w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeśli tak było, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę, subskrypcją, a ja widzę się z wami w odcinku sześćdziesiątym trzecim. I w tym odcinku zrobimy sobie Skywalker Odrodzenie, a nie planetę Kashyyyk. W sześćdziesiątym czwartym dopiero polecimy na Kashyyyk.
Tomorrow's Bring Your Pet to Work Day is cancelled following last year's tragic Krayt Dragon incident.
No. Trzymajcie się i cześć.